W takim razie tutaj jak toruński sztab Konfederacji ocenia wyniki exit poll?
No niestety, niestety nie jesteśmy zadowoleni oczywiście. Liczyliśmy na dwucyfrowy wynik. Jak pokazała ta kampania, wygrał, wygrała jednak polaryzacja PiSu z Platformą. Mieliśmy przewrócić ten stolik, niestety nie uda się go jeszcze teraz przewrócić. Mamy nadzieję, że w następnych wyborach damy radę, dlatego że to my mamy rację, więc prędzej czy później to my wygramy. To jest oczywiste, bo nasza idea jest słuszna.
A czy nie, nie liczycie na taki efekt, że wiele osób w pewien sposób wstydzi się głosować na Konfederację i mówić o tym, a, a potem okazuje się, że głosowało? Są takie osoby waszym zdaniem?
No to oczywiście, że są. To jest niestety wina mediów, T V P głównie, która w ogóle nas nie pokazywała. No i T V N-u, który po prostu przekłamywał cały czas naszą kampanię, nasz program. Mówił, że nie wiem, chcemy jeść psy, mówił, że nie lubimy kobiet. Mówili straszne rzeczy na nasz temat i no niestety do części osób to dotarło.
A jak chcecie to zmienić? Jak dotrzeć do społeczeństwa z waszym, no takim, jakim wy uważacie, prawdziwym programem? Jeżeli uważacie, że jesteście zafałszowani w mediach.
No i musimy ciężko dalej pracować oddolnie tutaj.
Może jakieś media stworzyć?
To też, to, to jest... Przede wszystkim trzeba zakończyć z propagandą T V P, tak? Nie sądzę, żeby teraz coś się zmieniło, ponieważ Platforma będzie chciała stworzyć własną propagandę i tak naprawdę media pewnie się zmienią po prostu teraz z, z propagandy PiSu na propagandę Platformy, więc tutaj akurat na media publiczne nie możemy liczyć. Natomiast inne oddolne media, coraz większa rola internetu być może pomoże nam w tym, żeby dotrzeć do kolejnych wyborców.
Czy liczycie tutaj na lepsze wiadomości, gdy te głosy już będą zliczone? Czy liczycie, że exit pole się pomyliły?
Myślę, że ten wynik może się trochę polepszyć na naszą korzyść, natomiast nie sądzę, żeby to była duża różnica. Myślę, że nie będzie tak jak na Słowacji, ale być może jakiś jeden procent będzie, będzie lepiej.
Dzięki.